Dzień dobry. Pomidory chorują. Niestety. Już coraz więcej pomidorów zaczyna mieć plamy. Mimo że chorują. Spójrzcie, ile one mają owoców. Żółte bawole serce. No, słów nie potrzeba. Po prostu obwieszone dojrzałymi owocami. A ile będzie z tego nasion? Brązowa trufla. Frodo. O matko, w jakąś pajęczynę weszłam. Białe bawole serce. No cóż, no trzeba obciąć te suche liście. Trivierella. Beauty King. Koktajlówka. Black Cherry. Spójrzcie, ile ma. Może to dla niektórych wydać się po prostu dziwne albo nienormalne, ale nie mam siły już ich zbierać, słuchajcie. To codziennie trzeba je zbierać. Pomidorów w tym roku jest ogrom. Na godzinę u nas 15, 16 jest zapowiadany deszcz. Więc przed deszczem chyba nie będę tego robić, obcinać tych liści. Po prostu poczekam, aż ten deszcz spadnie. Mam nadzieję, że coś spadnie. Spójrzcie, ile tam jest tego Brutusa. Tam jest kolejny. No, aż dzisiaj wam tak pokażę po prostu w całości. Nie przybliżając żadnych takich z bliska, tylko wam pokażę w całości, jak to po prostu wygląda. Bardzo chorują pomidory, ale owoców jest ogrom. Ta żółta gruszeczka. Przepyszna. Malinówka. Kolejna malinówka. Mega groniasty. Mega groniasty. Część oberwaliśmy, ale tutaj jeszcze te górne dojrzewają. No niestety. Przy takiej pogodzie nawet te liście to męczą się. Słuchajcie, no ponad 30 stopni na słońcu to człowiek ledwo co wytrzymuje. Kolejne żółte bawole serce. Tam pomarańczowe, tam malinóweczka. Tu pomarańczowe.
Tu jeszcze Wam pokażę. Czerwone, też kolejne bawole serce. Też mnóstwo do zerwania pomidorów. No, naprawdę dziennie się zbiera tego naprawdę bardzo dużo, uwierzcie mi. Spójrzcie, jaka tam żółta gruszka. Zaraz podejdziemy. Jest obsypana. Już się te górne nie mam do czego przywiązywać, bo już się paliki pokończyły. Liście brzydkie, a one tak owocują jak szalone. Tu już opadają nawet. Ta jest obwieszona. No jestem ciekawa, czy u kogoś z Was jeszcze są całkowicie zdrowe pomidory. Tu ten Brand's Atomic. Proszę, jaki pięknie dojrzały. No a tu jest ten Dark Galaxy, ale zobaczcie, kret mi go podkopał. Kopczyk już jest. O, ten jest dojrzały, ten jest dojrzały. Można zerwać. Nie wiem, czy przed deszczem zerwę te pomidorki jeszcze, bo liści na pewno nie będę obrywać. I tu jest też kolejny Beauty King. Już jak widzicie, po prostu nawet i nie wyrywam tych chwastów. Jak wyrywam, to tylko dla kurek. Ale już nie pielę po prostu. W taki upał nie ma sensu, nie ma siły. Siły brak czasem, żeby te pomidory zebrać. Jest czerwone bawole serce. Nie, no może wezmę ten pojemniczek i chociaż ze 3, ze 4 zerwę pojemniki przed tym deszczem samych pomidorów, a liście poczekam, aż deszcz spadnie i wtedy oberwę. No tak wam chciałam pokazać stan pomidorów na dzień dzisiejszy, kiedy chorują, kiedy nie są już takie piękne, ale obwieszone owocami. No i już zaczęłam pozyskiwać nasiona. To na tyle. Do następnego razu. Pa.